Hej, witajcie! Dziś zrobimy pizzę. Mianowicie, z czym Wam się kojarzy pizza? Na pewno z czymś niezdrowym, drożdżowym, mączystym. A my zrobimy dzisiaj pizzę w wersji zdrowej, w wersji light. To będzie pizza z cukinii. Gdy nasza cukinia już jest obrana, kroimy je na około centymetrowe, półtora centymetrowe, takie sobie plastereczki. I gdy nasza cukinia będzie pokrojona, następnie zrobimy do niej sos do pizzy i zetrzemy ser mozzarella. Gdy już nasza cukinia jest pokrojona w plasterki, posypujemy, posypujemy jej solą i pieprzem. Do miseczki naleliśmy sobie pasaty pomidorowej, nasypaliśmy oregano, tymianku, bazylii oraz czosnku. To sobie wymieszamy i będziemy smarowali tym plasterki naszej cukinii. Dodaliśmy tu jeszcze troszkę przyprawy do pizzy. To wszystko wymieszaliśmy i tym będziemy smarować nasze plasterki cukinii. Gdy nasze kawałki już są posmarowane sosem pizzowym, wtedy bierzemy kulkę sera mozzarella light i ścieramy ją na tarce. Ścieramy ser, potem posypiemy po naszym sosie. Jak lubicie tłusty ser, to możecie mieć mozzarellę nie w wersji light, my mamy w wersji light. Możecie sobie dodać jakieś szyneczki. My mamy salami czosnkowe, przekroimy sobie je na drobniej, na cztery i włożymy do naszej cukiniowej pizzy. Tak się prezentuje nasze danie. Teraz będziemy je wkładać do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni na dziesięć minut. I w tym czasie już będzie nasze danie gotowe. Jeśli chcecie, to wierzch tej pizzy możecie sobie posypać świeżymi listkami bazylii. Tak się prezentuje nasza pizza z cukinii. Życzymy Wam wszystkiego cukiniowego, cukiniowego, pizzowego dnia. Lajkujcie, subujcie, zapraszamy na następne filmiki. Żywcie się zdrowo i wyjątkowo. Siema, nara, pa!